Dzisiaj nie od zbiorów, a od sprzedaży zaczynam. Ponad 80 sztuk spakowane w dwie torby, a że będę przy okazji w okolicach butelkomatu, to postanowiłem to wszystko upłynnić, co by magazynów w warsztacie nie robić. No i mrozy mają trochę odpuścić, więc na zbiory właśnie będzie można częściej ruszyć, no i potestować trochę chwytak od pana Chińczyka. No i póki co niezawodny butelkomat Waldi łyknął wszystko, 22,50 plus 18, czyli 40 zł i 50 groszy wpada do puli. No nigdy nie mogę utrafić, żeby było równo. Dobra, lecę po gotówę. No i dobra, kolejna darmowa kasa zasila szkatułkę. A tak właśnie odpuściły mrozy. Minus 13 dzisiaj, a odczuwalna to chyba z minus 20. Ale to nic, ja po urlopie lecę na swoje stałe puszkowe szlaki, no i przy okazji potestuję chwytak od pana Chińczyka. No to po drodze zaparkowałem sobie na naszej stacji PKP. No i już tutaj z okna widzę, że surowiec będzie. Dobra, stałe wyposażenie, torba, chwytak. No i podnosimy. A teraz pozwólcie, że nie będę sprawdzał, <laughs> czy kaucyjne, czy nie. Tylko po prostu ładuję wszystko do torby. No i lecę swoimi stałymi ścieżkami, ale Tigera to zobaczę. Chwytak całkiem nieźle łapie. Też nie kaucyjny. Lecę w tamtę stronę. Przez te śniegi się przebić. Akurat jak byliśmy na urlopie, to faktycznie troszkę mróz odpuścił. Bo nawet nad morzem było plus 2, plus 3. I u nas tutaj też była chwilowa odwilż. No ale teraz przycisnęło, no i ma tak trzymać do połowy lutego. No cóż, trudno. Lecę tymi zaułkami. No i zobaczymy, czy wpadnie coś więcej. Ale już stęskniłem się trochę za tym zbieraniem. A tam, jak widzieliście, nad morzem aż żal było zostawić tyle surowca. No ale na miejscu nie było gdzie tego sprzedać, a wozić to w bagażniku z bagażami, gdzie jechała nas piątka plus walizki. No to wiadomo, że nie było gdzie tego włożyć, ale zobaczcie tutaj, po tamtej stronie dwa harnasie, czy chwytak się sprawdzi. Patrzcie, całkiem nieźle. Całkiem nieźle sobie radzi. Ups. Nie tak. Prędzej tak. Pasuje. No, jak na razie daje radę. Żywiec niekaucyjny. To do kosza. Dobrze, że to słoneczko troszkę świeci. To jest przyjemniej, ale przy tym wietrze, no, nie jest za ciekawie. Biały kasztelan. Ach, może tak. No patrzcie, u nas jeszcze biały kasztelan nie zdarza się kaucyjny. No ale nieważne.
O, rzeźko, naprawdę rzeźko. Wieje wiatr, daje nieźle po policzkach. Dzisiaj to sobie nawet od syna komin pożyczyłem. O, szalik niewygodny, ale taki komin to jest całkiem fajna sprawa. O, góry śniegu pousypywane, nic, nic nie zniknęło. No ale cóż, taki mamy klimat. Fajnie, że właśnie na urlopie trafiło się troszkę takiej lepszej pogody, lepszej pod kątem temperatur, bo można było sobie pospacerować. Z kufla. Ej, dobra, ale powiem wam, że o, trzeba uważać. Dobra, którą stroną, tą czy tamtą? Przebijamy na drugą. Muszę wam powiedzieć, że wyjazd ogólnie bardzo udany, urlop udany, ośrodek też całkiem fajny, panorama morska. Polecam zobaczyć, jak na takie all inclusive to naprawdę było fajnie. Wszystko na miejscu, baseny, sauny, kręgle, bilard. O, korzystaliśmy do woli ze wszystkiego. Także super sprawa. Ale ludzie to egoiści. No, ale o tym <laughs> zaraz wam powiem. Zobaczcie, miejscami chodniki odśnieżone całkiem nieźle. O, żeby się nie wywalić. No ale <laughs> powiem wam taką sytuację właśnie z restauracji w hotelu. Śniadanie rano, parę minut po 9:00. No i wiadomo, trzeba iść, pierwsze co to kawa. No i to podchodzę sobie do ekspresu, do kawy, co prawda stały cztery zajęte, znaczy inaczej, dwa zajęte, dwa były akurat powiedzmy w serwisie, w obsłudze. No i staję za takim panem, robi sobie kawę, no i zamiast ją wziąć po nalaniu do filiżanki, zrobić kroczek na bok i sobie tam pomieszać, osłodzić cokolwiek, to nie, on stoi przy tym kawomacie, przy tym ekspresie i miesza. O, patrzcie na to. Cała reklamowa. I to już drugi raz w tym miejscu. Ja. Patrzmy. Niekaucyjne. I kasztelan też nie. No ale cała reklamowa prawie skompresowanych. No, to lubię. <laughs> Zabieram. A robię małe kółeczko, zaraz będę przy aucie. Ale kończąc wątek. No i ten pan sobie stoi przy tym ekspresie, miesza, coś tam se dosypuje. Ja mówię do niego, przepraszam, czy mogę skorzystać? Kulturalnie, grzecznie. A on, jak skończę, to odejdę. No to ja trochę zagotowany, już mi kawy nie było potrzeba. To grzecznie, ale dosadnie powiedziałem, To niech pan weźmie tą filiżankę, zrobi kroczek w bok i tam sobie bełta, bo zajmuje pan innym ekspres. Spojrzał na mnie, jak, nie wiem, jakbym był z kosmosu, no ale myślicie, że się przesunął? Prychnął tylko i jeszcze po świńsku mieszał, mieszał, nie wiem, czy mu nie wystygła ta kawa. No słuchajcie, no dla mnie w takich miejscach użyteczności publicznej powiedzmy i tak dalej, no to trzeba jakoś tak, zwłaszcza, że ludzi dużo, bo dużo było. No to nie, on musiał, wielki hrabia, pan przyjechał, on musi zaznaczyć swoją obecność. No wkurza mnie coś takiego. No bo wiadomo, no zrobić sobie tą kawę, złapać za spodek, przesunąć się w boczek, żeby miejsce było i tam można se słodzić, sypać te cynamony i inne pierdoły, nie blokując dostępu innym. To takie moje spostrzeżenie. No nie lubię takich sytuacji. No chamstwa nie zniesę, jak to się mówi. No ale cóż, no niektórzy chyba z chamstwem się urodzili. To taka <laughs> jedna sytuacja. A druga jeszcze lepsza. Ale to już po drugiej stronie wiaduktu. No i przebiłem się na drugą stronę. Tu sobie przepakowałem wszystko do większej torby, a tą pustą, lekką zabieram i lecę dalej. Ach, na puszkowy szlak. O, po drugiej stronie nawet parking trochę odgrzebali. Ale ja zaparkowałem kawałek dalej. No i zobaczmy. Pierwsza wpada po tej stronie. No jeśli chodzi o chwytak, to powiem wam, że daje radę. Nawet się nie spodziewałem, że tak będzie działał. O, kosz tutaj zawalony. Tam worka nie ma. To cieszy. No i dobra, idziemy dalej. Ślisko, trzeba uważać. No i jedyne w tym chwytaku, co by się przydało, i to też w komentarzach pod ostatnim filmem chyba dostałem taką informację, że dobrze by było tutaj założyć takie palce od rękawiczek gumowych i wtedy będzie lepiej chwytał, bo faktycznie z tych plastikowych szczęk te puszki się wyślizgują. No ale to do ogarnięcia, ewentualnie tak jak tutaj więcej tych gumek recepturek założyć i też nie powinno być źle, ale to do przetestowania. Dobra, zobaczmy. O, tu za winklem pusto. O, to po tej stronie tylko jedna pucha. No i nic, jeszcze się przelecę, zobaczymy. Aha, a jeśli chodzi o drugą sytuację, która mnie mocno zagotowała, zresztą i nie tylko mnie, na kręgielni. 4 tory, my na torze pierwszym, na torze drugim inna jakaś tam rodzina. No i na tych torach, takich właśnie no nieprofesjonalnych, są takie pochylnie dla dzieci. Taka zjeżdżalnia dla kuli, żeby dziecko mogło sobie wrzucić. O, jest kasztelanek.
Niech wpadnie. No, widzicie, te plastikowe szczęki jednak troszkę utrudniają, ale nie jest źle. No i właśnie na tym torze drugim rodzinka se tej pochylni używa i w pewnym momencie pani, no powiedzmy około mojego wieku, łapie tą pochylnię i odstawia na nasz tor, bo im już niepotrzebna. A ja mówię, przepraszam bardzo, a co pani robi? Mówię, nam to będzie przeszkadzało. A co mnie to obchodzi? My już nie potrzebujemy. Widzicie, to jest normalnie, już nie powiem brzydko co, ale to jest, ją nie obchodzi, aby od siebie, bo ona jest najważniejsza. I normalnie, centralnie postawiła nam na tor. <laughs> No, my wszyscy zdziwieni, no nie chciałem tam robić <laughs> afery i kłótni jakiejś, bo to przecież nie o to chodzi. Wziąłem, odstawiłem do tyłu, tam gdzie jest miejsce do tego. No i, ale no słuchajcie, no ktoś im niepotrzebne odstawia wam centralnie przed torem i im niepotrzebne i co ją to obchodzi, no bo ona jest najważniejsza. Masakra normalnie. Dlatego stwierdzam, że ludzie, no nie wszyscy oczywiście, nie ma co pchać wszystkich do jednego wora, ale to egoiści, bo aby im było dobrze, a reszta to już w dupie. Z tej strony niewiele, parę sztuk, no ale nie ma co się dziwić. Przy takich temperaturach, no spożywanie trunków na świeżym powietrzu raczej do najprzyjemniejszych nie należy. Dobra, postaram się obrócić jeszcze na miejscówkę numer 3. No i lecimy do warsztatu. Na bazę to wszystko poogarniać, bo może uda się coś jeszcze dzisiaj sprzedać. No cóż, niewiele tego dzisiaj, ale uznajmy to jako taki pourlopowy rozruch. Miejscówka numer 3 okazała się pusta, więc postanowiłem wrócić na bazę i to wszystko ogarnąć. A mam też co ogarnąć jeszcze sprzed wyjazdu. <laughs> Trzy torby, jedna nie do końca pełna, ale to też wszystko trzeba posegregować, skompresować, to co do kompresji i to co poleci na złomowisko, a reszta zapewne do Biedronki, bo po urlopie trzeba zrobić większe zakupy, dlatego będzie okazja, żeby troszeczkę kwotę za te zakupy pomniejszyć o te wszystkie butle kaucyjne. Biorę się za segregację, no i jadę z tym do Biedry. No dobra, ogarnąłem w parę minut. Tu wszystko kaucyjne, 4 butelki zwrotne od piwa, no a tutaj to co niekaucyjne, skompresowane już 2 kg 700 gramów, czyli 13,5 zł. Jakby nie patrzył, z tego wpadnie. No dobra, ja to pakuję wszystko, jadę do Biedronki, no i zobaczymy, czy wszystko uda się oddać, czy wszystko wejdzie. No i zobaczymy, ile dorzucimy do mojego magicznego kuferka. No i dobra, Biedronka zaliczona. Odebrałem gotówkę, chociaż chciałem wymienić ten voucher na zakupy, ale pani się uczyła tutaj na kasie tego wszystkiego, więc stwierdziła, czy chce gotówkę. Ja powiedziałem tak, żeby się po prostu wdrożyła w to wszystko. No i odebrałem 24,50, znowu do równego nie trafiłem. No ale teraz idę na zakupy, a to trafi do skrzyneczki. O właśnie tej. Pozostaje jeszcze tylko uzupełnić obie wrzutki na tablicy, czyli 40 zł 50 groszy i 24,50. No i dobra. Wszystko dopełnione. Jeśli chodzi o chwytak, no całkiem nieźle się sprawdził. Te trzy są dla Was, także kto do tego momentu dotarł, niech pisze chwytak od pana Chińczyka. No a ja sobie trzy osoby wybiorę, no i oczywiście kurierem wyślę. A teraz trzymajcie się, miłego popołudnia, ciepłego popołudnia Wam życzę. No i cóż, widzimy się na kolejnych zbiorach.